Cześć, witam wszystkich bardzo cieplutko po długiej przerwie. Mam nadzieję, że jeszcze ze mną zostaliście. Dziękuję za wszystkie wiadomości, które od Was dostajemy. Kiedy w końcu pojawi się film, obiecuję, że... Znaczy nie, nie chcę obiecywać, <laughs> bo wtedy nie spełniam obietnic, ale będę się starać jak najmocniej, aby filmy na tym kanale pojawiały się częściej i trzymamy kciuki, żeby tak właśnie było. Korzystając z okazji, że James jest w tym momencie w przedszkolu, pomyślałam, że nagram film o tym, co zmieniło się u nas, właściwie co może to się zmieniło, a co się wydarzyło w przeciągu ostatnich miesięcy, bo kilka tygodni temu James ukończył 3 lata, także <laughs> dużo się zmieniło i jedną z największych, najważniejszych zmian, zarówno w jego życiu, jak i naszym życiu, jest to, że poszedł do przedszkola. I nie wiem, od czego w sumie zacząć, bo plan taki, aby jeszcze w ogóle, bo kiedy na Instagramie wstawiałam Wam zdjęcie jego z nim idącym z plecakiem, ze swoim krokodylem do przedszkola i wtedy tak pokrótce Wam powiedziałam, jak wyglądał jego pierwszy dzień. Część z Was troszeczkę była zdziwiona, bo jak to możliwe, przecież James chodził do przedszkola. James chodził i dalej chodzi do niani. To jest instytucja, która się nazywa Childminders. To jest taka pani, która pod swoimi skrzydłami opiekuje się kilkoroma dziećmi, w zależności od tego, wiecie, jakie ma możliwości do tego. I James chodził do naszej Childminders od 11 miesiąca życia, o tym wiecie, bo też już Wam o tym mówiłam, szczególnie jeżeli oglądacie ten kanał regularnie, to powinniście też to pamiętać, a jeżeli nie, to Wam teraz to przypomniałam, nic się nie stało. Nie musicie znać naszego życia w szczegółach. <laughs> I co się wydarzyło? Aha. Chcieliśmy od jakiegoś czasu, od kilku miesięcy w naszych głowach krążyła ta myśl, że może James powinien chodzić do normalnego przedszkola, a to z tego względu, że tam dzieci zazwyczaj uczą się nowych rzeczy i ja widzę o tym, że nasz synek moim zdaniem, naszym zdaniem jest zdolnym chłopcem, ale dość leniwym i trzeba go cały czas motywować, trzeba go cały czas jak gdyby popychać do tego, aby coś robił. I pomimo tego, że czuję, że u niani nie dzieje mu się nic złego, ale miałam takie przeczucie, że potrzebuje większej stymulacji i po prostu chcę, żeby robił więcej rzeczy, tym bardziej, że kiedy widzimy się z naszymi znajomymi, których dzieci chodzą do przedszkola, są troszeczkę bardziej zdolne plastycznie, chociaż to też jest taka prawda, że w sumie to jest indywidualna kwestia dziecka, bo nie każdy <laughs> będzie plastykiem ani muzykiem, ale chciałam, żeby się nauczył więcej piosenek, po prostu żeby miał do czynienia z większą ilością dzieci, też z różnych kultur, bo do takiej szkoły będzie przecież już niedługo chodził James. No i czyli od dosłownie, aha, byliśmy w przedszkolu, ja myślałam, że na początek wybór przedszkola, Ten film będzie pewnie o przedszkolu, a nie o tym, co się wydarzyło w trzecim roku. Ale to nic, dawno nie było filmu, także pozwolę sobie tutaj porozmawiać. Będziecie mieli okazję spędzić ze mną minimum pewnie 20-25 minut. Ej, James, nie, zaraz, wracam, wróć. Kiedy szukaliśmy przedszkola, szukaliśmy takiego, które byłoby w miarę blisko naszego domu i które spełniałoby kilka warunków, które mieliśmy w swoich głowach, w zamyśle. Oczywiście też za sprawą moich znajomych, których dzieci wcześniej Wam też mówiłam, chodzą do przedszkola. Zwracałam uwagę na kilka istotnych szczegółów. No i mamy takie szczęście w nieszczęście, bo <laughs> przedszkole jest dość blisko. I kiedy byliśmy tam już w grudniu, nie, przepraszam, nawet i wcześniej w listopadzie, żeby go zapisać, myślałam od stycznia. Pani nam odradziła, bo powiedziała, że jeżeli jak tylko James skończy 3 lata, to wtedy od razu będzie w tej starszej klasie preschool, czyli przygotowującej już do pójścia do szkoły. I jeżeli go wstawimy na miesiąc tylko, jeżeli by zaczął w styczniu, to na początku byłby jeszcze w tej grupie takich dzieci, które to się nazywa toddlers, czyli od drugiego do trzeciego roku życia i po miesiącu, zgodnie z prawem, musieliśmy go by przenieść do starszej grupy i wtedy pewnie, wiecie, przyzwyczaiłby się do jednych dzieci i od razu taki byłby skok dla niego duży i zmiana ogromna, kolejna w przeciągu miesiąca. No i posłuchałam rady i rzeczywiście postanowiliśmy poczekać jeszcze miesiąc i James poszedł do przedszkola 1 lutego, a wiecie, że 30 stycznia skończył 3 lata, czyli dosłownie 2 dni potem poszedł do przedszkola. Dużo zmian <laughs> w jego życiu i powiem Wam, że tutaj też wracając do tego, co powiedziałam Wam, napisałam Wam na zdjęciu, bo aby przejść do pokoju tego, gdzie jest James, trzeba przejść przez całe przedszkole, a tam dzieci są już od czwartego, trzeciego miesiąca życia, także ja kiedy tam z nim szłam, troszeczkę podenerwowana, jak to będzie, wiesz, zaciskając mu rękę, słyszałam te płaczące dzieci, nikt im się krzywda nie dzieje, ale wiecie, ten głos, ta głośność tego dała się we znaki i przyszliśmy tam i oczywiście on się pożegnał ze mną, wszystko było okej, ale wyszłam, to zaczęłam po prostu ryczeć, bo przypomniałam mi się znowu te czasy, kiedy on jeszcze nie miał roczku, kiedy oddaliśmy go do niani i tak mi się też źle zrobiło, ale to chyba każda mama tak, część mam tak ma, ja tak właśnie mam. I przez pierwsze 2 dni, jeszcze wcześniej nie powiedziałam wam o tym, chodził na takie dwugodzinne przyzwyczajenie i pierwszego dnia było super, bo to był dzień, to była godzina, kiedy była tylko zabawa. Drugiego dnia było już gorzej, bo wtedy to był czas, kiedy trzeba było coś zjeść, a James tak czułam, że może mieć troszeczkę z tym problem. Aha, i jeszcze jedna rzecz, która mnie troszeczkę jak gdyby zraziło i sprawiło, że na początku nie chciałam go wysłać do tej grupy starszej, dlatego, bo tam dzieci są bardzo samodzielne i ta ich samodzielność została budowana przez te wszystkie miesiące, które w tych wcześniejszych klasach, że tak powiem, a u niego jest różnie, bo pomimo tego, że ja staram się, żeby był samodzielny, to w niektórych częściach, w niektórych elementach jego życia niestety tak do końca nie jest. No i na przykład jedzenie samemu wszystkiego, on jest nie do końca do tego przyzwyczajony, niektóre jedzenie je sam, te, które najbardziej lubi, ale te, które mu nie do końca idzie, podchodzi, to wtedy my pomagamy mu trochę i wiem, że jego niania, pomimo tego, że ja prosiłam, żeby ona kazała mu jeść samemu, czasami jej się spieszy i z różnych powodów też domyślam się, że go po prostu karmiła i on pod tym względem jest troszeczkę leniwy. Nie było tutaj, nie ma problemu, jeżeli chodzi o toaletę, bo tego się nie martwiłam, tylko na przykład tam też tak jest, że tam nie ma ani nocników, bo to jest podobno niehigieniczne. Są tylko toalety, które też są na, pomimo tego, że takie są mini, wiecie, fajnie <laughs> wygląda, przypomniałam czasy, kiedy ja byłam w przedszkolu, wszystko jest takie malutkie, to mimo wszystko one są dość wysoko, tak wiecie, zawieszone, także ktoś ma ochotę się załatwić na spokojnie, tak trochę mu nogi wiszą i też nie wiem, czy do końca to jest dobre rozwiązanie i chyba będę prosiła, żeby, nie, kupimy chyba mu taki, wiecie, stopień, żeby mógł wygodnie sobie usiąść i sam się załatwiać, ale generalnie jesteśmy zadowoleni. Pieczątki też dostaje, przychodzi, pokazuje, że coś tam robił. Jeszcze nie jest tak pewny, że super mogę go, wiecie, przychodzimy, rozbieramy się i idę. Nie, na razie jeszcze troszeczkę tak się wstydzi, ale już jest dobrze. Czasami też lubimy z mężem wieczorem go przyjść odebrać i nie mówimy mu o tym, że tam jesteśmy, po prostu go obserwujemy i tam widzimy, jak on bawi się z innymi dziećmi, jak śpiewa piosenki, a także czujemy w głębi serca, że to jest dobry wybór, co zrobiliśmy, ale oczywiście poczekamy jeszcze <laughs> pewnie, mam nadzieję, że efekty będą też już pozytywnie widziane w niedługim czasie. W przedszkolu są dzieci z różnych krajów, z Polski też. Ja prosiłam, bo jego pani opiekunka była też z Polski, ale odeszła właśnie kilka dni temu i nie wiem, jak to teraz będzie. Ja mówiłam im, że w sumie zależy mi na tym, żeby on też, jeżeli jest taka możliwość, żeby mówił do niego po polsku, bo jak dobrze wiecie z poprzednich filmów, mój syn preferuje język angielski i ja też coraz częściej się łapię na tym, że do niego też mówię po angielsku, kiedy mu odpowiadam. Staram się z tym jak gdyby walczyć sama z sobą, bo wiem, że później będę tego żałowała, ale w tym momencie jakoś tak po prostu przy codziennych natłokach tego wszystkiego czasami po prostu jest mi o wiele szybciej i łatwiej tak mówić. Dlatego tutaj możecie mnie zlinczować, ale niestety, niestety taka jest smutna rzeczywistość. Może sytuacja w domu, gdzie jest tylko język polski, wygląda inaczej. U nas język polski jest tylko używany z moimi rodzicami na Skype'ie, albo ewentualnie, jeżeli ja jestem sama z synem w domu. Jeżeli jesteśmy we trójkę, to po prostu jest ciężko i ciężko mi jest mówić to w kilku językach. Chociaż mój mąż też tutaj czasami, pytacie mnie o to, on rozumie po polsku bardzo dużo i też nie są że słowa, których używa, ale Generalna większa część naszych rozmów odbywa się w języku angielskim. I jeszcze chcę Wam powiedzieć, że jak zapisywaliśmy małego do przedszkola, to musieliśmy wypełnić kilkanaście takich różnych formularzy na temat tego, co James lubi, co nie lubi. A to jest pewnie normalne, w każdym przedszkolu tak jest. I ja też, jeżeli bym nawet ja miała się kiedyś zmawiać z jakimś dzieckiem, to wiem o tym, że też bym chciała od rodziców się dowiedzieć jak najwięcej takich rzeczy, aby później móc jak najwięcej o tym dziecku wiedzieć i jak najbardziej mu pomóc i przyzwyczaić go do tego, do naszego towarzystwa i później do wspólnej nauki i zabawy. No, jeżeli chodzi o, wracając do trzeciego roku życia Jamesa, nie wiedziałam, co zrobić z imprezą, bo powiem szczerze, ostatnie tygodnie, miesiące takie trochę były dla nas ciężkawe i problem też jest taki, że James nie ma aż tak dużej ilości znajomych, żebyśmy mogli zorganizować taką, znaczy nie chciałam jej zrobić w domu, to na pewno, a dwa, chciałam zrobić mu coś takiego, taką imprezę w takim miejscu, gdzie dzieciaki mogą skakać, bawić się, taki generalny plac zabaw, małpigaj, jak to się mówi, kulki, niektórzy na to mówią. I okazało się, że jeżeli chce się tam zorganizować oficjalną imprezę, to trzeba mieć minimum, zaprosić minimum 10 dzieci. U nas tak wyszło, że w końcu zadzwoniłam, zapytałam, czy możemy przyjść z tortem, powiedzieli, że tak. Nie można przynieść innych, wiecie, jedzenia, tam też jest taki bar, można wszystko sobie kupić. I kupiłam tylko tort, też nie robiłam sama, bo ja nie uważam się za osobę, która potrafi robić torty, które będą tak smaczne, a ten, który zamawiam od lat, jest sprawdzony i wszyscy go kochają, oprócz Jamesa. James nawet kawałka tortu nie zjadł, ale to jest właśnie nasz syn. Nie przepada za takimi słodyczami. I poszliśmy tam i mieliśmy szczęście, bo pomimo tego, że to była sobota, znaczy zaczęło się od tego, że idziemy tam, kolejka na zewnątrz i ja mówię, kurczę, no ciekawe jak to będzie, bo chciałam zamówić wcześniej stolik, ale okazało się, że nie można tego zrobić ze względu na to, że jest sobota i pewnie będzie dużo ludzi, ale na szczęście pomimo, w środku było setki osób, naprawdę nie, tutaj nie przesadzam, było ich naprawdę dużo, dzieciaków też latających wszędzie, ale znaleźliśmy stolik, to nawet nie jeden, tylko dwa, wszyscy znajomi usiedli, przyjechała też rodzina Gawa, także było więcej dorosłych na pewno niż dzieci, ale mieliśmy, wydaje mi się, że super czas. James się wyszalał i tam byliśmy ponad 2 godziny i to w zupełności wystarczyło, jak i dla mnie, dla mojego bólu głowy od tego <laughs> dźwięku, a także dla dzieciaków i później rodzina przyszła też do nas do domu, zjedliśmy sobie kolację. Także urodziny były całkiem, całkiem. Prezentów też James dostał dużo i film z prezentami będzie następnym, który się pojawi na tym kanale. Postaram się go też niedługo nagrać, żebyście mogli go sobie zobaczyć. I to jeszcze takiego chcę Wam powiedzieć o Jamesie. To nie wiem, czy Wy tutaj widzicie, chyba nie, ale tam wisi prezent, który on kiedyś dostał od cioci Agi, od wujka Kuby. I jest to taki wskaźnik wzrostu. I raz na pół roku mierzymy Jamesa i tam nie przyklejam, tylko przyklejam, ale żelazkiem informację z tym, że on taką wysokość miał, kiedy miał 2 lata, 2,5 i teraz 3. I jeszcze nie ma, tak jak patrzę, jeszcze nie ma metra.
Nie, jest kilka centymetrów od metra. Jeżeli chodzi o ubrania, to kupuję mu takie na 3 lata, 4 lata, w zależności od tego, z której firmy. Różne mają, czasem niektóre się po praniach troszeczkę spierają. A i jeszcze właśnie wracając do przedszkola, pani mi powiedziała, żebym nakładała mu jak najgorsze ubrania, bo tam się wszystko może zniszczyć i nie chcę po prostu za odpowiadać. Też się bawiłam któregoś wieczoru, zamówiłam mu takie nalepki z jego imieniem. Kupiłam je na eBayu i tam się wpisuje wiadomość imię dziecka i przykleja się te nalepki do metki ubrania po to, aby właśnie nie zginęło, bo wiem o tym, że też widziałam pudełko rzeczy znalezione w przedszkolu, jest dość pokaźne i te naklejki można przyklejać też na różne inne rzeczy, na przykład, nie wiem, plastikowe kubeczki, czy jeżeli dziecko już chodzi do szkoły i ma pudełeczko na lunch, to tam też można przykleić. One są bardzo podobno wodoodporne, oczywiście do iluś tam myć. Dlatego jeżeli myślicie o <laughs> sposobie, a tym, jak zaznaczyć ubrania waszych dzieci albo akcesoria waszych dzieci, to to już jest bardzo dobry pomysł. Zostawię Wam link na dole, to będziecie mogli sobie zerknąć, jak to wygląda. Aha, i jeszcze z takich też właśnie wracając do przedszkola, bo to wszystko się w sumie teraz wokół tego kręci. Musieliśmy mu tylko załatwić kapcie, pastę do zębów, szczoteczkę do zębów i za każdym razem zabieramy ze sobą, jeżeli oczywiście jest taka potrzeba, zapasowe ubranie, bo wszystko jest generalnie brudne, ale cieszę się, bo dziecko brudne, tym szczęśliwe. Jeżeli chodzi o jeszcze takie, co teraz James lubi robić, a czego nie lubi robić. Uwielbia bawić się pociągami. Jego miłość do traktorów troszeczkę osłabła. Nadal istnieje, ale już to nie jest taki intensywny, silny związek, jaki był wcześniej. Jego ulubioną zabawką teraz jest Tayo. Jest to Tayo Little Bus, malutki taki autobusik. Jest to koreańska bajka albo japońska. W każdym razie jakaś azjatycka. I to był prezent, który zamówiliśmy mu właśnie też z Korei na Boże Narodzenie i teraz chodzi z tymi malutkimi autobusami. Pokażę Wam w drugiej części <laughs> tej prezentowej, jak wygląda. I to jest jego ulubiona bajka w tym momencie. Przechodzimy teraz taki trochę okres buntu, słuchajcie. Czy ja się nie buntuję, tylko mój syn się buntuje. Nasz syn. I uwielbia oglądać bajki w telefonie. Uwielbia to robić. I mi doszło do kilku takich dość przykrych dla nas, kiedy kazaliśmy mu wyłączyć telefon, on nie chciał, on po prostu mógłby siedzieć naprawdę, jakbyśmy mu pozwolili, to by mógł siedzieć kilka godzin. I w końcu postanowiliśmy z Gawem, że musimy zaprzestać, chociaż nie oszukujmy się, że to jest w pewnym sensie też wygodne dla mnie było, kiedy po pracy chciałam mieć chwilę, aby ugotować obiad albo zrobić coś w domu, to wtedy to było najłatwiejsze rozwiązanie. Ale teraz powiedziałam, że może oglądać Tayo wtedy, kiedy zje kawałek owoca albo warzywa. Warzywa je, <laughs> jeżeli chodzi o owoce, to już jest gorzej. I mogę Wam powiedzieć, że od kiedy to powiedzieliśmy, czyli od kilku już tygodni, nie ma ani bajki, nie ogląda telefonu. Po prostu jest tak uparty pod względem tego jedzenia owoców, sobie nawet nie wyobrażacie, że <laughs> nie będzie jadł.
I ja mu próbuję wszystko, dosłownie chodzi, żeby kawałek zjadł. Nie. Tak samo była też, miał przez jakiś czas manię Kinder Niespodzianek. Ja nie wiem w sumie, kiedy to się zaczęło, chyba od mojego taty, kiedy w Polsce właśnie mu tam raz na jakiś czas prezentował jedną jajko niespodziankę. On doszło do tego, że on się ubierał wieczorem, nakładał buty sobie, kurtkę i mówi, że idzie do sklepu kupić sobie jajko niespodziankę. I też powiedzieliśmy, dobra, możesz mieć jajko niespodziankę, nie ma problemu, ale najpierw musisz zjeść kawałek banana, kawałek jabłka, kawałek czegokolwiek. I od tamtej pory, czyli też już od... I zrobiliśmy mu tylko wyjątek w jego urodziny. Tam dostał takie gigantyczne jajko niespodziankę. I <laughs> wtedy je dostał, a tak po raz kolejny nie ma owoca, nie ma ani jajka, nie ma bajki. To się tyczy tylko telefonu, tak jak chciałam powiedzieć, bo rano czasami włączam mu CBeebies, także kiedy się szykujemy do przedszkola, kiedy się szykuję do pracy, to wtedy on może oglądać sobie troszeczkę bajki w telewizji, ale nie całkowicie w telefonie. A i jeszcze jeżeli chodzi o jajko niespodziankę, to nie jest tak, że on je czekoladę. <laughs> Czekoladę nawet nie tyka, tylko troszeczkę zje, dosłownie kawałek taki malutki. Bardzo często też nie. I on najczęściej się tylko interesuje tą niespodzianką, czyli zabawką w środku. Najlepszy ma też układ ze swoją koleżanką Majką, która czekoladę zjada, a jemu zabawkę oddaje. A to są nasze dzieciaki właśnie. Tak robią. Czekajcie, co jeszcze takiego? Także nadal z tym walczymy, zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa i mam nadzieję, że zarówno my się nie poddamy, jak i James w końcu się podda i w końcu zacznie jeść te owoce, no bo nie wiem dlaczego, nie mam pojęcia, co się stało, bo kiedyś jak był mniejszy, wszystko jadł, a teraz po prostu nie chce tego robić. No ale powolutku, powolutku <laughs> będziemy próbować. Chociaż jak byliśmy u koleżanki kilka tygodni temu i ja wtedy powiedziałam jej o tym, że James nie może mieć jajka niespodzianki, dopóki nie zje jakiegoś owoca, to wtedy ona mu dała banana i wiecie, że zjadł całego banana, ale też jestem pewna, że to dlatego, że to było nie w domu i od obcej osoby, a ode mnie by tego po prostu nie wziął. Takie mam przeczucie, nie wiem. Co mówiłam Wam o zabawkach. Aha, uwielbia budować tory pociągowe, bardzo lubi się bawić autami, wyścigami, lubi się ścigać. Uwielbia nadal piaskownicę, to tak samo potwierdziły panie z przedszkola, uwielbia wodę, zabawę z wodą. To też tutaj nie ma żadnych niespodzianki. Kąpiel to jest jego z ulubionych elementów naszej wieczornej rutyny. I nadal lubimy czytać książki, tak jak było wcześniej. Mówi coraz więcej po angielsku, chociaż są słowa, których mówi po polsku cały czas, ale większość mówi zdecydowanie po angielsku. Stara się mówić pełnymi zdaniami, chociaż jego słowotwórstwo jeszcze nie jest jakoś tak specjalnie rozbudowane. Porównując też tutaj do dzieci moich znajomych, Jest okej, ale nie jest na pewno jego mowa tak jeszcze rozwinięta. To też nie wiem, czy nie chcę na nikogo winy zwalać, ani nic takiego, tylko po prostu zastanawiam się, czy faktem, który o tym może świadczyć, jest to, że pochodzi z rodziny dwujęzycznej, to czy jest może chłopcem. Tutaj naprawdę każdy pewnie mógłby to interpretować na swój sposób. Ja na razie to zostawiam, bo nie przeszkadza nam jakoś specjalnie i jeżeli chodzi o jego komunikację, to potrafi się komunikować, także zobaczymy, co będzie dalej. Przeraża mnie fakt, bo już we wrześniu będzie mógł chodzić do szkoły. Nie do takiej szkoły, tylko właśnie też jeszcze takiego preschool, tak jakby zerówki. I składamy już dokumenty, żeby to zrobić. Aha, i jeszcze jedna rzecz, też może się nie zapytacie mnie. Tutaj w Wielkiej Brytanii trzylatkom przysługuje prawo 15 godzin darmowych w przedszkolu, bo kiedyś też o tym wspominałam, że przedszkole jest kosmicznie drogie i ja pamiętam, że jak ja powiedziałam wtedy Wam cenę, to nikt mi nie chciał, znaczy część osób, które nie miały do czynienia z dziećmi tutaj w Wielkiej Brytanii i z cenami, myślało, że kłamie, ale mniej więcej taka średni koszt miesięczny dziecka w przedszkolu to jest 1200 funtów, w zależności od wieku dziecka. Teraz troszeczkę ta kwota jest mniejsza. My wysłaliśmy Jamesa tylko na 3 dni w tygodniu, co i tak jest bardzo dużym naciągnięciem na naszego budżetu, ale za nianie płacimy stosunkowo mniej, to musicie się domyśleć, ale jest takie prawo, że kiedy dziecko ukończy 3 lata i od następnego termu, czyli teraz będzie następny term w kwietniu, gdyby następnego semestru, będzie miał prawo do 15 darmowych godzin. To też nie jest tak, że to będzie 15 godzin tego, co płacicie, tylko to jest jakaś specjalna kwota, którą sobie każde przedszkole i urząd tam sobie specjalnie jakoś oddzielił, ale ta kwota, którą będziemy płacić, będzie oczywiście o wiele mniejsza, mam nadzieję, niż to jest w tym momencie. I prawo do tego mają wszystkie dzieci, ale jeżeli na przykład czasami też tak jest, że niektóre dwulatki mogą już mieć ileś tam darmowych godzin, ale przysługuje tylko tym rodzinom, które mają bardzo mały przychód, który <laughs> moim zdaniem w ogóle, szczególnie tutaj mieszkając w Londynie, nie ma jak się do tego, jak się utrzymać, bo nie znam nikogo, kto mógłby się za taką kwotę utrzymać, aby móc wysłać dziecko do szkoły, chociaż czasami tak jest, że ludzie dlatego właśnie wolą nie pracować, wolą siedzieć w domu i być na benefitach, na jakichś zasiłkach, bo wtedy ich mogą więcej, szczególnie jeżeli chodzi o wychowywanie małych dzieci. To jest taka paranoja, trochę paradoks. Tutaj rząd moim zdaniem musi coś koniecznie zmienić, jeżeli chce, aby ludzie, którzy są wykształceni, którzy coś pozytywnego przynoszą dla społeczeństwa i nie tylko, aby wrócili do pracy, bo inaczej to jest po prostu strata dla rynku gospodarczego, tak, dla rynku pracy. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną ten czas. Szkoda, że dzisiaj nie było Dżamury, żebyście mogli tutaj <laughs> go posłuchać, ale z drugiej strony to dobrze, bo inaczej ja bym nie mogła się wypowiedzieć, bo tutaj cały czas byłby mi przeszkadzany. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia, usłyszenia już niedługo. Pa, pa!